Ile masz koszulek z Podbeskidzia?
No chyba cztery z różnych tam sezonów, ale ostatnie to mam chyba z sezonów z Ekstraklasy. To jeszcze jak tam e, był Ubing i tam inni piłkarze, jeszcze pamiętam, że mam właśnie e, Kornela Olsyry i kilka czystych koszulek.
I powiedz mi, co, co myślisz o tej koszulce?
Myślę, że ta koszulka jest bardzo fajnie zaprojektowana, y, jest właśnie minimalistyczna, przy, no zobacz, widzimy tutaj mapę i po prostu bardzo fajny taki, mamy taki smaczek górski i geograficzny.
Robert Demian z tej strony?
Robert Demian, dzień dobry bardzo.
Dzień dobry, witam króla strzelców e, Ekstraklasy, nie?
Witam.
Witam.
Ekstraklas, dokładnie Ekstraklas.
Jak, jak to jest strzelić y, czternaście goli i zostać królem strzelców Ekstraklasy?
Trzeba mieć góralski charakter, być prawdziwym góralem, naprawdę. To jest zasłużony piłkarz naszego tutaj klubu, dlatego noszę jego koszulkę.
Z wielką dumą, naprawdę dobrze się prezentuje.
Z wielką dumą. Tak, dokładnie, bardzo się prezentuje.
Yy, chodzimy dzisiaj, wypytujemy, jakie są nastroje przed sezonem, jakie są oczekiwania kibiców.
No na pewno po ubiegłym sezonie, kiedy nie wygrali tutaj e, rundzie, ubiegłej rundzie, kiedy nie wygrali tutaj e, drużyna nasza żadnego meczu, oczekiwania są, żeby tutaj była twierdza bielska, żeby w końcu dla tych kibiców były te zwycięstwa, żebyśmy byli tutaj dumni z Podbeskidzia.
Cześć i pamięci.
To ostatni gwizdek arbitra w tym spotkaniu.